Kosmitę. I mam tu taki kosmiczny samochód Galaxa. To jest właśnie ten samochód, w którym podróżują kosmici. Oraz kupiłam mojemu synowi wcześniej taki sam samochód. I teraz tak. Kupuje się jego w ten sposób. Wchodzimy do trybu kupowania i w tą drugą zakładkę sortuj według przeznaczenia. Wpisujemy kod. Wpisujemy kod testingcheatsenabled true. Ja już mam go wpisanego, więc teraz tylko muszę wpisać. Pojawia nam się znak zapytania. Wchodzimy w różne obiekty. Najlepiej wtedy zrobić filtruj zawartość, ponieważ jeśli tak nie zrobimy, to trudno jest znaleźć. Znaczy, przynajmniej dla mnie. A nie, to jest spoko. Tak. No i to jest z 4 pór roku. Kosmiczny samochód Galaxy. Kosmiczny samochód Galaxa kosztuje, no widzicie, ile kosztuje. <laughs> Nie wiem teraz, jak to przeczytać. No ale widać chyba, tak? Tak, no i po prostu kupujecie sobie i on musi stać na takim podjeździe, jak stoją samochody. I jeszcze chcę wam pokazać, zobaczcie, jakie to jest śmieszne. Robi iglu bez śniegu. Ale jest śnieg, tylko tak jest. Tak, jest śnieg, tylko znika, kiedy jesteśmy w trybie budowania. No właśnie, gdzie jest śnieg? Ha, ha, ha. Dobra. Ruchy, ruchy. Tak, mi się bardzo zacina, bo mam 7 dodatków. Tak, i teraz tak. Jest trochę zmian, ponieważ moje dziecko Sim stało się wróżkiem, ponieważ chcę wam pokazać różne atuty wróżków. Moja Karolina Korowska, okej, ona stała się wiedźmą, czarodziejką po prostu.
Tak. Nie wiem, dlaczego wtedy pragnienie się zmienia inne. Znaczy najczęściej. Tak, mam tu dowód, ma różdżkę magiczną klasyczna i może... I nie jest tak, spróbuj rzucić czar, tylko ustal jako różdżkę preferowaną. No. Dobra. Tak, a Maciek Korowski już niedługo będzie wilkołakiem. Tak. Właściwie już mogę go zmienić. No i po prostu zmieniamy z człowieka na wilkołaka. Tak. I zmieniają się oczy z tego, co zauważyłem. Nie chcę się przybliżyć. Przybliż się widoku.
We know.
Widzicie? No i oczy. Czy tak mi się zdaje? Okej. Zatwierdzamy. Okej, to był odcinek, w którym pokazałam Wam, jak kupić samochód Galaxy, czyli inaczej mówiąc statek kosmiczny. Dobra, to zaraz. No właśnie. W następnym odcinku będzie bardziej o tych właśnie istotach nadnaturalnych. Tak. W następnym odcinku może powiem Wam, jak zrobić ze swojego domu grobowiec, jeśli ma się oczywiście dodatek Wymarzone podróże. Będziemy odkrywać też inne dodatki, więc no. Więc żegnam się z Wami dzisiaj.